On ma normalnie drgawki. Co temu misiowi biednemu jest? Kuzia. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. To akurat nie jest to miły filmik, bo bardzo niemiło jest, kiedy ogląda się własnego pupila, który po prostu umiera na twoich oczach dosłownie. Ja pierdykam, jakie to jest smutne. Tutaj niestety jest już no martwy. Dorosły samiec Pterinochilus murinus DCF Kigoma miał drgawki, zaczął biegać dookoła swojego pudełka, to jest jego pudełko tutaj. W końcu się zatrzymał tutaj, zaczął podkulać odnóża i już nie reaguje. Podejmuję ostatnią próbę, nie wiem, może mu coś pomoże. Przełożę go teraz do pudełka wyściełonego. Akurat to jest papier toaletowy, oczywiście świeży. Żeby sobie ktoś tutaj nie wiadomo co nie pomyślał. No widzicie, że zobaczcie. Go biorę na łyżeczkę. Patrzcie. Na łyżeczce jest. Już jest taki już sztywnawy. Niestety. Nagrywam to po to, żeby pokazać, że no takie rzeczy się niestety zwierzakom dzieją. Zwłaszcza jeżeli to jest dorosły osobnik, no to jest taka dorosły samiec. Trochę u mnie był. Zdążył kopulować z samicą, która na psa urok wyliniała, więc nawet kurka blaszka no nie miał szansy zostawić po sobie dzieciaszków, no. Próbuję ostatnią rzecz zrobić, może mu jeszcze coś pomoże, chociaż no nie wygląda to dobrze. Nawet u niego teraz karaczan biega w pudełku, którego nie chciał ruszyć, a dostał go no 2 dni temu. Wcześniejszego karaczana jeszcze zjadł, a teraz no to widzicie nic, nul, zero reakcji. Takie rzeczy się niestety dzieją. Zdążyłem tylko wysłać zapytanie na grupach terrarystycznych, ale dosłownie chwilę, kiedy udostępniłem, to on nagle stanął w miejscu, drgał jak głupi, no i macie efekt. Takie rzeczy się niestety dzieją. Bardzo go szkoda, bo polubiłem gościa, zresztą jak każdego swojego pajączka.
Tak czy inaczej, no dzieje się takie rzeczy. Takie rzeczy się po prostu dzieją. No zobaczcie teraz. Przerzuciłem go na plecki i zobaczcie, on drgawki ma. Zrobiłem to świeży papier. Teraz zobaczcie, że można próbować, jeżeli macie. Dam mu wodę na chelicery centralnie. Może akurat mu się to uda coś zrobić. Może jeszcze trochę pożyje. No ale no zobaczcie, no. Drgawki ma, centralnie ma drgawki. Nie wiem. Tak dla mnie, no to niestety on kończy. No zobaczcie, jak drga. Jezu, jak ja tego nie lubię, po prostu jak one po prostu tak padają, biedactwo. Miał wszystko. I jedzonko, i wodę, nie za dużo, no bo to kurczę w końcu Afryka. Zdążył nawet skopulować, ale samicy się wyliniało, więc bardzo przyjacielska, no w bród. O rany. No zobaczcie, no, drgawy ma. Ma drgawy. No nie ma co się nad tym pastwić, no po prostu pokazuję wam tylko dlatego, żebyście zobaczyli, jak można próbować ratować swojego zwierzaka, który ma taki syndrom, bo może się to wam zdarzyć z pajączkiem, który jest na przykład młodszy. Tak jak nie tak dawno udało mi się uratować podrostka Neoholothele incei Gold. I przez 3 dni, 3-4 dni po prostu właśnie w takim osobnym pudełku, tak jak teraz, no jest ten samczyk, wyłożonym ręcznikiem, papierem bądź papierem. Ale no tutaj no nie wiem. Nie mam pojęcia, ale chyba trzeba się z kolegą po prostu pożegnać. Bo jest znakomitym kumplem do obserwacji, prawdziwym dzikiem na filmiku, z kopulacji z samicą, a teraz no... Oj, dzidzia, dzidzia. Jedyny plus z tego wszystkiego, jak już ten samczyk niestety odszedł, biedny, nie dał rady, już się nie podniósł, to tutaj, teraz wam nagrywam, w tym miejscu, może się uda coś zobaczyć, widać łapkę samicy, która pilnuje kokonu. Jak się okazało, ona nie wyliniała, tylko wyjęła wylinkę poprzednią którą miała. O, właśnie wychodzi. I nie wyliniała, tylko jednak poczekała i złożyła kokon półtora miesiąca po kopulacji, więc cała nadzieja, że teraz kokon się dobrze odchowa. I samczyk, którego oglądaliście jego ostatnie chwile przed chwilą, pośmiertnie będzie mógł zostać tatą. Wszystko teraz w życiu tej oto samiczki, która pilnuje tego olbrzymiego obrzędu, który sobie zrobiła, zobaczcie. Więc trzymajcie kciuki, żeby były dzieciaki.